Uwierz, wcale nie musisz być tym złym. Jesteś najbardziej utalentowaną, najciekawszą i najbardziej nietuzinkową osobą we wszechświecie. Możesz tworzyć niesamowite rzeczy, bo to ty jesteś wybrańcem. Tak samo jak ja. Tak samo jak inni. Przepowiednia to bójda, ale niesie prawdę. Mówi o nas wszystkich. A teraz mówi o tobie. I to ty możesz wszystko odkręcić.
No co jest? Gdzie ten Witali?
Ten Witali się skończył.
Stary, słuchaj, możesz już w siebie nie wierzyć. Ale twoi przyjaciele nadal to robią. Chcesz się na nich wypiąć i do końca życia siorbać ten swój barszcz? A może jednak weźmiesz się w garść i skoczysz przez to jedno małe kółko?
To nie jest możliwe.
To nigdy nie było możliwe, Witali. Dlatego ludzie to kochali.
I dlatego ja to kochałem. Bo robiłem coś, co jest niemożliwe. Kiedyś miałem oko tygrysa. Więc jeśli teraz spłonę, <laughs> ha, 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 nie szkodzi.
Bardzo się nie namęczę. Jesteś słaby. Nie, z nas dwóch słaby jesteś ty.
Hmm?
Nie licz na to, że zmienię się w kogoś tak złego. Wiesz, każdy może mieć serce z kamienia. Ale otworzyć się to jest o wiele trudniejsze. Ja też dojrzeję, ale nie przestanę się troszczyć o najbliższych. Prawda, postrzegają świat inaczej. Czy to źle? Mnie to otwiera oczy.
Widzisz, życie nie jest czadowe. Ale może być fajne, jeśli zapamiętamy, że nie jesteśmy sami na świecie. Że mamy bliskich.
Nic nie da.
Ja naprawię.
Ty?
Ty zostajesz. Ja idę. Nie idź za mną.
Kocham cię. Bądź tym, kim chcesz być.
Superman.
Mam pomysł, jak was wydostać z portalu. Nie wyłączę się, aż nie powiesz, jestem zadowolony z opieki.
Nie, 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 czekaj. A co będzie z tobą?
Jesteś moim pacjentem. Twoje zdrowie jest najważniejsze.
Moment, nie. Przestań, nie, nie, nie ma. Daj mi pomyśleć.
Jesteś zadowolony z opieki?
Nie! Wstrzymaj się chwilę, coś wykombinuję, nie zostawię cię tu. Zaraz coś wymyślimy.
Nie mamy czasu. Czy jesteś zadowolony?
Proszę cię. Nie! Nie mogę stracić i ciebie.
Hiro, zawsze będę przy tobie.
Jestem zadowolony z opieki.
Wiem, że ci przykro z powodu jelenia, ale to nie twoja wina. Takie jest życie. Wszystko umiera. Zabić to grzech, ale umrzeć to nie grzech. Cóż, tak, kiedyś. Tego nie wiem. Ktoś cię zbudował, ale masz uczucia i umiesz żałować. A to znaczy, że masz duszę, a dusze nie umierają. Mama mówi, że wszystko, co jest dobre, ma swoją duszę i dlatego nawet kiedy umrze, to żyje.
Nie. Nie dam rady.
Co? Coś ty powiedział?
Nie mogę.
Jakie nie mogę?
Słuchaj, musisz coś zrozumieć.
Tyś jest piorun!
Ale ja nie jestem super.
Kto samotnie zinfiltrował podmorską bazę doktora Zło? A powiedz, kto obrócił w niwecz jego plan, by zniszczyć olimpiadę ekipą szypornistów, badmintonistów?
Ja,
Kto? Kto? Kto?
ale to wszystko było.
Ty dasz radę, piorun! W imieniu milionów stworzeń zamieszkujących tę planetę, które rady nie dają. Takich jak pewien niepozorny gryzoń, który wegetował beznadziejnie z pilotem w dłoni, marząc, że nadejdzie dzień, gdy i on nadciągnie komuś z odsieczą i usłyszy: dobra robota, twoja robota, Tyldo. Spisałeś się. Potrzeba nam bohatera, bracie. Kogoś, kto będzie stać na posterunku, choć burza huczy wokół nas. Kogoś, bohatera, kto będzie przypominać, że to, co nieosiągalne, czasem bywa osiągalne.
Słuchaj, musisz nam pomóc.
Przepraszam. Naprawdę, ale ja z tym skończyłem. Ale wiesz, coś ci powiem. Gdzie yin, tam i yang. A na zło zawsze znajdzie się dobro. Potrzebowałem wiele czasu, żeby znaleźć swoje powołanie. Pora już, żebyś ty znalazł swoje.